Biało-czerwonych. Kamil, który strasznie męczył się tutaj podczas skoków treningowych, 180,5, 176. Próbował nowego kombinezonu. Kamil, który startował tutaj 10 lat temu, w 2006 roku, zajął wtedy 35. miejsce. Pamiętamy, 2 lata temu w Harrachowie był piąty. Kamil, powodzenia, długiego lotu.
Oj.
Ojej, bardzo słabo. Aż jęknęła publiczność, patrząc, gdzie wylądował dwukrotny mistrz olimpijski i zdobywca Pucharu Świata. I te warunki, patrząc na to, w jakich skakał Stefan Leyhe, który miał dodanych 21,3, Kamil ma dodanych 13,6 punktów w tej chwili. Noty od sędziów po 13 punktów tylko.
No, odległość słabiuteńka.
134,5. No i niestety, obawiam się, że nie, 20,2 punktu teraz po korekcie. No ale ta odległość 134 metry to zbyt krótko. Kręci przecząco głową Łukasz Kruczek. Wkurzony Kamil, 26. miejsce, przegrał z Maratem Żaparowem przed Ronanem Lamy Chappuis, reprezentant Polski. Jest drugim w kolejce oczekującym na kwalifikacje.